Hej moi drodzy, witam Was na kolejnym odcineczku. Dzisiaj mamy mix pakiet Ekspres losów, cały pakiet. Dawno u mnie takiego nie było, jakieś tam pojedyncze się pojawiały, całego pakietu nie było. Powiększony, bo jest nowy los, ta szybka piłka, czyli trzydzieści jeden złotych. A dodatkowo kupiłem dwie zdrapki, miętowa kasa i owocowe osiem. No może w końcu trafię tą ósemkę. Trafić tutaj wygraną to jak wygrać główną. <laughs> Zobaczymy, czy się uda. No niby siedemnaście milionów, ponad siedemnaście milionów na wygrane, a, a nie ma tych wygranych. Dobra, zdrapki na koniec. Zacznijmy sobie może od tych ekspres losów, od gwoździa programu. Idziemy do, zaczynamy pełną skarbonkę. Widzicie, kupiłem w sobotę, więc dzień wcześniej. I co? Szukamy wygrywających liczb. szesnaście. Nie widzę. dziewięć. Nie widzę. dziewiętnaście. Też nie. Ale widzę trzynastkę. Trzynastka jest, czyli ten los jest pełny. Można powiedzieć, pełna skarbonka jest. Dwa złote. No i fajnie. Coś już mamy. Nowość. Szybka piłka. Szukam, musimy mieć co najmniej sześć symboli wygrywających. Tutaj, żeby był zwrocik. Szukamy gol. Mamy dwa razy. Koszulka jest też dwa razy. I banknot tutaj mamy. O, i tutaj. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, sześć jest. Czekajcie, jeszcze na szybko zobaczę, czy coś nie przegapiłem. Ale wydaje mi się, że nie. I jest zwrocik kolejny. Fajnie. Kolejny ekspres los wygrany. Super. Czyli już mamy cztery złote. Ostatni los, ekspres los za dwa złote. Szybka kasa. Te symbole muszą się ułożyć w pionie, w poziomie, w jednej linii. Diament jest. Banknotu nie ma. Y, tutaj monetka jest. O, jest i świnka. No i serca nie ma. Czyli mamy pięć złotych. No, fajnie. Czyli na razie te... O, tutaj mamy ten cały kodzik na tą loterię całą. pięć złotych. Dobra. Czyli na razie te losy za dwa złote dają nam plusik. No i fajnie.
Gorącą kasę weźmiemy, jakoś nie lubię tego ekspres losu. Szukamy wygrywającej liczb. I tak trzynaście nie ma. sześć nie ma. trzydzieści siedem nie ma. czternaście też nie widzę. dwanaście. No same boki jest jedenaście. dziewięć. O, mamy dziewiątkę. Fajnie. Jest dziewiątka. dwadzieścia jeden nie widzę. dwadzieścia sześć też nie nasze. dwadzieścia cztery, patrzcie, znowu bok. siedem nie ma. dwadzieścia dziewięć też nie ma. trzydzieści jeden nie ma. trzydzieści osiem też nie widzę. dwa nie ma. trzydzieści dwa no też nie. trzydzieści dziewięć obok czterdzieści, osiemnaście obok dziewiętnaście, trzydzieści cztery, a jest trzydzieści pięć, dwadzieścia, a jest dziewiętnaście, masakra i dwadzieścia siedem. Czyli ten los jest też pusty, tylko jedna liczba. Hmm. Ja jeszcze potem sobie sprawdzę. Czyli ten los jest pusty. Idziemy do słówek. W sumie moje takie ulubione, ulubiony los. Musimy ułożyć słowa. Nos. N, O, S jest. Hol, H, O, L nie ma. Niestety. Keja. K, ale E nie ma. To może Sara. S, A. No nie widzę niestety R. Wagon. Nie ma W. Senat. Nie było E. Daniel. Nie było E. Pisanka. P, I, S, A, N, K, A. Pisankę mamy. Fajnie. Biuletyn. Ale nie ma B. I Radzymin. Nie było R. Czyli ten los też jest pusty. O, coś te za pięć nie dają wygrać. No to mamy ostatni za pięć złotych. Krzyżówka Ekspres. Szukamy P i K. Pobawimy się trochę z krzyżówką. P i K. E i W.
Fajnie się tak zrelaksować przy tej krzyżówce. Nie trzeba drapać. U i H. U, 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 U i H, B i L. Dobra. I oraz T. Dobra. V i Z. M i O. M i O. No, coś słabiutko, słabiutko. F oraz Y. G oraz A. Gil mamy pierwsze słowo, a potrzebujemy trzech co najmniej. Alpy, drugie słowo. I chyba mamy pusto. L było, ale R nie było, S nie było, N nie było, D nie było. No, czyli mamy niestety pusto. Oj, te za dwa no się spisały, uratowały chyba odcinek. Zobaczymy jak Vegas. Trzech identycznych symboli w danej grze szukamy. Tutaj mamy pusto. Gra druga pusto. Gra trzecia też pusto. No było blisko zwrotu. Czwarta nie. Piąta nie. Szósta nie. Siódma nie. Ósma. Dziewiąta. Dziesiąta, jedenasta, puściutko, dwunasta pusto, w trzynastej też blisko zwrotu i niestety jest pusto. Hmm, hmm. Czyli trzydzieści jeden złotych wydane na Ekspres Losy, a my mamy tak tutaj pięć złotych w szybkiej kasie. No i po zwrocie w pełnej skarbonce oraz w szybkiej piłce, czyli mamy dziewięć złotych zwrotu. No, dobrze, że coś jest na pomnożenie, jak to się mówi. Fajnie, że coś jest. Dobra, teraz idziemy do zdrapeczek. Mam dwie zdrapeczki, owocowe osiem i miętową kasę. Miętowa kasa, czterdziesty trzeci numer.
Wygrywające liczbę trzydzieści sześć i czterdzieści cztery. A mamy pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia jeden, dziewiętnaście, siedemnaście, czterdzieści siedem, osiemnaście, pięćdziesiąt siedem i trzydzieści cztery. No niestety pusto. Stabilnie. Dwie te nowe zdrapki, no nie są jakoś dla mnie mega szczęśliwe. Tutaj miałem dwadzieścia złotych, ale to raz. A tutaj jeszcze nic nie miałem. Numer trzydzieści osiem, owocowe osiem, szukamy ósemek. Może dzisiaj. A mamy siedem, dwa, sześć, dwa, pięć, jeden, dziewięć, sześć, siedem i cztery. No, czyli stabilnie też. Nie wiem, czy kiedyś znajdę tutaj ósemkę w tej zdrapce. Czyli co? Dzisiaj mamy na trzydzieści osiem złotych, no tylko dziewięć złotych zwrotu, ale, ale coś wpadło. Dzięki Wam za oglądanie, trzymajcie się zdrowo, cieplutko, hej!